Witamy was w kolejnym odcinku. Ze mną jest... Przedstaw się.
Miniuś!
What the fuck? Ale dobra, dzisiaj zaczynamy sobie robić różne misje. Eee, Okej. Okay, ej, no ładuj się. Dobra, ej. Przelot. Co to jest?
<laughs> LOL.
What the fuck?
Misje.
Okej.
Specjalne.
Aha. Ej, no co to ma być?
LOL.
Pierwszy start, okej.
Paralotnią?
Okej, <laughs> startujemy. E, wii.
Ciemno.
Dobra, więc Elo Elo trzy dwa zero, witamy was w kolejnym odcinku. Teraz bez jaj.
No. Zamknęliśmy właśnie swój nasz samochód.
<laughs> Nie no, dobra. E, no ładuj się. No ładuj.
No ładuje się. Szybciej, dopiero patrzcie ile jest.
Jak no szybciej?
No dalej!
Ten komputer sobie ze mnie jaja robi. O, ten właśnie komputer.
Ten.
Ten.
Jakie zgranie.
Yy, obiecuję, że to wstawię. Ja to wstawię. Ja to wstawię, naprawdę. Ja to wstawię.
Już się obejrzę.
Ładuj się.
Już niedługo.
Um, wiecie co?
Już jest!
Ui. Może trochę przyciszę, co nie?
No może. Trochę.
Dobra, ja mam to w dupie, co ty gadasz, ziomek.
Dobra, wysuwaj klawiaturę.
Kontrol E.
I kierownik.
Spoko.
<laughs> Co to paralotnia się pruje?
Dobra, więc tu musimy... Aha, ja nawet pada nie podłączyłem, a już chciałem kurde grać. <laughs> Jaki żal.
Na tym gramy. Tutaj, na tym.
No. Ja pierdolę. Podłącz się. Pok- Mam nadzieję, że mnie nie pokazałeś.
Trochę cię ujęło tam, ale tylko tak troszkę.
Dobra.
Tak troszkę, to znaczy tak troszkę.
E, Okej, e, okej, okej.
Pierwsze starty.
Ui. A tam lekko, ja na maksa. Ten, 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 ten. Ui. Styk. We are the champions, my friend. Pam, pam, we are the champions, nie! Tak. Nie!
Nie.
Tak. Nie!
Nie.
Tak. Nie.
Tak.
Dobra, nie.
Tak.
Nie.
Nie uderz w ziemię.
Nie.
O, zaliczyłaś.
Nie. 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 Nie, nie, nie. No weź leć, człowieku.
O, lepiej się lata samolotami, a nie.
Dobra, koniec tego.
Lot swobodny.
Więc okej, moja motywacja. Okej. Dobra, teraz zaczynamy naprawdę. Elo, elo, trzy dwa zero, witam was w kolejnym odcinku. Wiem, to było trochę wariowania. Witam was w moim kolejnym odcinku z Flight Simulator X. Tak, Flight Simulator ten. Moja ulubiona gra, w którą jak mi się nudzi, mogę sobie zawsze pograć. Dzisiaj zrobimy pierwszą misję. Tak, zrobimy pierwszą misję.
O, szybciej idzie.
Moi drodzy, tak, ładuję się szybciej. No. E, czekajcie, ktoś dzwoni. Halo? No dobra, później obiad zjem, nara. Okej.
Tutorial.
Oj, nie to, sorry.
Ups.
Zamknij to. Oddal. Uj, okej.
O Jezus, mój palec.
Lecimy. Więc po prostu musimy
Podnieść się.
wystartować. Tak, lubię was, moi widzowie. Lubię was. Jeżeli chcecie, bym nagrywał więcej, pomagajcie mi, subując mnie. Dziękuję. Dziękuję. We are the champions.
Trafisz?
Ja raz dla was nagrywałem, tylko że puściłem. Nie, zaśpiewałem Gangnam Style. I się nie wgrało. Niestety.
Dostałeś prawa autorskie, geniuszu.
Chyba, że nie, chyba, że było za długie, bo ja tam po pół godziny <laughs> nagrywałem.
No to co? Inni nagrywają po godzinna, po godzinnych i co? I nic to nie jest.
Zmniejsz ciąg, stary.
Bramka druga. Wylądujesz?
No brawo, i ty się mnie pytasz.
<laughs>
I ty się mnie pytasz, czy ja wyląduję, tak?
Jak byłem ostatnio u niego i grałem w tą samą misję. Próbowałem wylądować. Nie wiecie, co się działo.
No to odleciał w siną dal. Na inne lotnisko poleciał, bo nie wiedział, jak wylądować.
<laughs> Poleciałem gdzieś, nie wiem. Z pustyni gdzieś nad morze, z nad morza gdzieś do jakiejś dżungli i tam wylądowałem. Ale tak i tak się rozbiłem tam.
I ja, trzy. Uwaga, oto Igor Gawłowski.
Lądowanie.
To lądowanie według Igora Gawłowskiego.
Prezentuję, jak lądować.
Poradnik, jak lądować.
Wow.
Wylądowaliśmy, tak, jest sweet. Jest miód, malina, miód, malina, miód, malina, miód, malina.
Sukces! Sukces! W poniedziałek mieliśmy imprezkę w szkole.
Nie musiałaś mówić. <laughs>
<laughs> Ale już wolę powiedzieć.
Ale więcej nie mów.
No. Co się działo, tam się nic nie działo.
Będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno.
Tam się dużo działo.
Dobra, nie chcę żadnych podstaw nawigacji wam pokazywać. Więc od razu lot po środkowym zachodzie, mączne bomby, przelot z Rzymu do Neapolu. Ja tu niektóre przeszedłem.
<laughs> Prawie.
Pokażę wam wszystkie wyścigi. Tak, to jest to!
Nie!
Tak!
Ja to też próbowałem przechodzić.
Nie próbowałeś! Kłam.
Próbowałem. Raz. Co byłem u ciebie, to było miesiąc temu jakoś.
Nie, to ja leciałem, hello.
No ale później ja ty też mi dałeś. Pamiętasz?
Dobra, bez kłótni. <laughs>
<laughs>
Life in Wonder kropka com.
Czy wiecie, co ta ciężarówka może? Ta ciężarówka...
Ej, tak za nią leci, to się okazuje, że dead, co nie? Że spaliłeś się. Ej, wylądować od razu po prostu się nie ściga. <laughs> A może bym tak zrobił, żebym od razu wylądował, a nie latał. Nie, bo w New Nakate jest taniej.
<laughs>
Ograniczenia i limity nie interesują mnie, dlatego lepiej nie stać w korkach i bawić się.
Nie interesują mnie.
Albo sprawdziany kartkówki nie interesują mnie, dlatego lepiej nie chodzić do szkoły i bawić się.
Pamiętasz, co dzisiaj było na lekcji?
Co?
Na historii?
Ja. Dobra, bez wspomnień, nic tu już nie będziemy gadać na temat szkoły.
Ja siedzę z nim w ławce. Dzisiaj. Siedziałem.
Yy, siedziałeś. Okej, bo ja mam takie coś do ciebie. Dobra. Najlepsze! Kto to oglądał, lajknąć i komentować. Kto to widział? Dobra. A teraz? Okej, <laughs> bez jaj.
<laughs> Au!
Dobra.
Mi się ręka trzęsie.
Once narwhal swimming in the ocean. Dobra. Yy.
O, rękę sobie muszę zmienić, bo mi boli.
Dobra.
Wow.
Okej. Lecimy. Ja pierdziu, jak to mi się włączyło?
<laughs> Nie wiem jakim cudem.
Dobra, czekaj, od nowa to trzeba zrobić.
What the fuck?
Nie robimy tej misji, dziękujemy, do widzenia.
Second lot.
<laughs> Za trudna jak na mnie.
Wyłączyłeś! Żartowałem.
Okej.
Którą misję ja teraz? Gdzie z Wally? <laughs>
Okay. A Wally? I czy to będzie tutaj?
O kurde! Zrobiłem tą misję? O kurde! Naprawdę! Jesus!
Christ!
Co to jest? Ufoki! O kurde! Dobra.
Ufo!
Dobra.
Lot swobodny będzie lepiej.
Boję się. Boję, okej, dobra. A więc to tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie.